Mamy tu muchę, no.
Tematu, tak, nawet chyba nie jedną.
Nawet dwie chyba.
<laughs> No właśnie. E, już się przestraszyła twojej ścierki i uciekła.
I właśnie przed chwilą przyszła do mnie.
<laughs>
Zauważyła, że jej nie mam.
Jak tam już wyprostowani? Gotowi? Mi to wszystko strzela.
Nie, bo to nie... Jak ci... <laughs>
No ja tak mam. Ja tak mam.
Dzień dobry, Kacprze.
Dzień dobry, Natalio.
Yy, zaczynamy ten odcinek.
<laughs> Dobrze, zaczynamy ten odcinek.
<laughs> Tak właśnie. Yy,
Mamy niedzielę, dwudziestego ósmego lipca i oczy...
tak. I mamy w ogóle bardzo oczywiste słowo, wydawałoby się.
Tak, bo, <laughs> bo, bo w słowie, oczywiście ten słowo możecie sobie wysłuchać osobno, jest osobny odcinek do, do tego.
Yy, no.
Gdzieś tutaj będziecie mieli linki, oczywiście też, też w opisie.
Odnośnik. Mhm.
Ale tak, no bo słowo jest o rozmnożeniu chleba, więc to pewnie już słyszeliście wiele razy, ale my tak staramy się trochę do tego z innej strony podejść.
Bardziej tak życiowo, codziennie.
Tak, też jakoś nas tak duch ciekawie poprowadził w tej rozmowie, nie spodziewaliśmy się w ogóle tego.
Mhm.
No więc, więc zapraszamy, no komentarz jest krótki, przystępny, dosyć wesoły, więc mamy nadzieję, że wam się spodoba.
Tak, tak. I ja mam taką jeszcze taką propozycję, bo ym, dostaliśmy przynajmniej dwie opinie y, na temat tego, że patrzymy w telefony. Y,
Tylko teraz jestem wyprostowany i patrzę się w obiektyw.
<laughs> tak. Ale słuchajcie, może ktoś z was chciałby nas, ym, nam tutaj pomóc y, i trochę wesprzeć w ten sposób. Ym, Mianowicie, żebyśmy nie musieli patrzeć w te telefony, bo to jest niegrzeczne moim zdaniem. Jak rozmawiamy z kimś w kawiarni, to nie patrzymy.
No ale mamy to słowo, nie? No ale wiadomo, tak.
Tak, mamy tutaj słowo, nie mamy innej wersji. Słuchajcie, może jest osoba, która chciałaby nam zafundować oremusy? Jak tak sprawdziłam, to jeden oremus kosztuje dwanaście złotych, a prenumerata na trzy miesiące trzydzieści sześć, z tym, że dla jednej osoby, nie?
Mhm.
Więc odezw, jak ktoś, ktoś chciałby, to nie jest duża kwota, a można nas śmiało wesprzeć, jeżeli, jeżeli ta osoba będzie chciała, możemy na przykład powiedzieć wprost, kto, kto nas wspiera. To też będzie fajne, takie budowanie wspólnoty moim zdaniem.
Dokładnie. Dokładnie. Dla nas to by była wielka pomoc gdzieś tam w tym morzu wszystkich wydatków związanych z podcastem, no bo jest to oczywiste, tak.
Bardzo duża pomoc. Tak. A dla was to może być niewielka kwota.
No i jeszcze jedna rzecz, którą mieliśmy dzisiaj, dzisiaj ogłosić. Uwaga, uwaga, drodzy słuchacze, którzy nas znacie, wiecie, że na tygodniu są też odcinki codziennie w ogóle z samym Słowem Bożym i uwaga, uwaga, zmieniamy godzinę ich emisji. Do tej pory codziennie o piątej rano wpadało Słowo, teraz będzie wpadać na, na YouTube'a i na Spotify'a dzień wcześniej o godzinie osiemnastej, niezależnie od dnia tygodnia. A te niedzielne komentarze będą wpadać w soboty o godzinie dwudziestej.
Tak z komentarzem. Mhm. No i jeszcze jedno chyba ogłoszenie, że y, nagrywamy ten dzisiejszy odcinek A potem mamy przerwę.
Tak, o tym zapomniałem.
Potem mamy przerwę.
Jako bardzo dużo ogłoszeń parafialnych.
<laughs> Zatęsknicie trochę i my też, i my też.
Tak, mamy przerwę.
Dwa tygodnie.
Robimy sobie po prostu taki mini urlop, jednak po całym roku działań i wypuszczania odcinków co tydzień, a nawet codziennie. Więc przez pierwsze dwie niedziele sierpnia nas po prostu nie będzie, ale spokojnie te, te tygodniowe odcinki są cały czas, więc słowo codziennie możecie sobie słuchać.
Ale wracamy. Tak. Odparuje nam głowa i wrócimy z lepszymi pomysłami.
Hmm, to lecimy z materiałem.
Codziennie o osiemnastej znajdziesz tu Słowo Boże na kolejny dzień.
A w sobotę o dwudziestej komentarz na niedzielę. Pochodnia Podcast.
Pochodnia Podcast. Możemy się rozwijać dzięki waszemu wsparciu. Dziękujemy.
Dziękujemy. Szczegóły w opisie. Natka.
Kacper.
A jak tobie kończy się jedzenie w domu, jak kończy ci się chleb, to co robisz? Drodzy słuchacze, co robi Natka? Zgadnijcie. A. I idzie do sklepu <laughs> po chleb.
Mam podać propozycję, czy ty będziesz?
B. Modli się o rozmnożenie chleba, który jej został.
Tak.
<laughs> I C. Idzie spać, bo akurat nie jest głodna. <laughs>
Czy ja mam teraz odpowiedzieć, czy oni odpowiadają?
Niech oni odpowiadają.
Przepraszam.
<laughs>
Odpowiedź usłyszycie na końcu tego odcinka.
Nie, ale tak serio, to co byś zrobiła?
Na pewno bym nie poszła spać, bo ja jestem taką osobą, która jest wiecznie głodna.
No tak, racja.
<laughs> Ci, co mnie znają, to już wiedzą. Pozdrawiam.
Nie poszłabyś spać faktycznie. No.
Oczywiście, że się modlę.
Tak? Ale wiesz, chrześcijanin też musi stąpać twardo po ziemi.
Mhm. Teraz to mnie będziesz brał pod włos.
<laughs> I to nie jest tak, że ty wiesz, po prostu no.
Um, wiesz co, um, jak mam tak racjonalnie powiedzieć, to bym poszła do Biedronki, bo mam pod blokiem.
Nie, dawaj.
Albo jakbym wiedziała, że mi się zaraz kończy, <laughs> tak.
Dobrze jest mieć biedrę pod blokiem.
Albo jakbym wiedziała, że nie wiem, po co to mówię w ogóle, <laughs> ale
Dałaś się wkręcić w tę grę.
no cóż, no cóż, idziemy w tym.
Ale poszło bardzo łatwo, dawaj. <laughs>
Nie, nie, teraz to już. <laughs> Umówi, umówiłabym się z rodzicami na obiad, bo zawsze wychodzę z pudełkami <laughs> jakimiś.
A.
Pozdrawiam mamę i tatę. <laughs>
Ojejku, no tak.
No dobrze, a co robi Jezus w takim razie?
No właśnie, co robi Jezus w takiej chwili?
Albo, yy, albo ten z pierwszego czytania.
No dobra, nie, zacznijmy od tego Jezusa w takim razie, bo, bo to mi się trochę wiąże z tym, co przed chwilą sobie powiedzieliśmy, bo to też nie jest tak, że Jezus yy, nie stąpa twardo po ziemi w zaistniałej sytuacji, bo zobacz, pierwsze co robi,
No. Mhm.
Pyta się Filipa, gdzie kupimy chleba, aby oni się najedli.
Mhm, mhm. Podrzuca ten temat sam, nie?
Podrzuca ten temat sam, bo wie, że Filip gdzieś tam twardo stąpa po ziemi, bo to jest akurat jeden z tych apostołów, właśnie trochę o nim więcej poczytałem przed tym odcinkiem, który jest gdzieś tam w tym takim trzonie najbliższych uczniów Jezusa.
Mhm.
On jest zazwyczaj wymieniany jako piąty z kolei.
Mm, mhm.
Co ciekawe, w ogóle gdzieś tam ma imię pochodzenia greckiego, podobnie jak Andrzej, więc to też gdzieś świadczy o tym, że no właśnie, no właśnie, no właśnie.
Często jest obok Andrzeja wymieniany, nie? Andrzej i Filip. On, nie wiem, czy to może on był uczniem Jana wcześniej, nie? Ale to y, daje pod...
Tego nie wiem, ta, o tym mówiło The Chosen na pewno.
Y... Okej.
Pozdrawiamy twórców serialu The Chosen. Tam, tam chyba było tak przedstawione, że Filip był wcześniej uczniem, no nie?
Mhm. Tak mi się wydaje. No.
No ale dobra, wracając też, wracając.
Mniejsza z tym.
I Filip też twardo, znaczy twardo, tak bardzo realnie odpowiada. Za dwieście denarów nie wystarczy chleba, aby każdy z nich mógł choć trochę otrzymać.
Mhm.
No i to nie jest tak, że Jezus tak po prostu zaczyna od razu czynić cud, tylko najpierw kieruje tak jakby swoją prośbę do, do, do uczniów, w tym wypadku do Filipa, chociaż jest tutaj też zdanie, które mówi o tym, a mówił to wystawiając go na próbę.
Tak, tak. Mhm. Tak, tak. No i też w komentarzach, jak czytałam, to, to Jezus wie, już pytał się Filipa, wiedząc, co zrobi.
Wiedział bowiem, co ma czynić. No. Tak, no właśnie, nie?
Nie, nie. Ale, ale dał, no jako że to są uczniowie, to może on najpierw chciał właśnie wejść z nimi w dialog.
Dobre pytanie.
No.
Znaczy ja widzę, że dał po prostu taką przestrzeń też jemu do działania, no nie? To znaczy Filip no gdzieś tam no nie mógł zbyt wiele zdziałać, no bo realnie było to, tak jak on gdzieś zasugerował, niewykonalne, żeby ich wszystkich wykarmić, ale Jezus jako Bóg człowiek no nie pomija tutaj człowieka.
Mhm, mhm, mhm. Mhm.
To nie jest tak, że od razu wkracza i zaczyna czynić cud, tylko daje człowiekowi taką chwilę na przemyślenie, na zastanowienie się, co jest realne, a co nie.
Mhm. Mhm.
Filip mówi, no nie, to jest nierealne, po ludzku się tego zrobić nie da, no to Bóg wtedy, Jezus, zakłada rękawice, wkraczam, nie?
Mhm. Okej. Już łapię, do czego zmierzasz, tak, tak.
Ale pokazuje to dopiero w tym momencie. To jest ciekawe, ten moment.
I wiesz, co mnie teraz poruszyło? To, że... Yy, no bo tak myślałam o tym yy, ogólnie rozmno- rozmnożeniu, <laughs> nie rozmrożeniu, <laughs> rozmnożeniu chleba yy, pod kątem takim, że yy, ile w moim życiu yy, jest sytuacji, w których Pan Bóg mnie powołuje do czegoś, co wydaje mi się być za duże dla mnie.
Nie wiem, czy jestem dobrze. Mhm.
I to jest dla mnie taki moment rozmnożenia tego, co mam.
Mhm.
I to, co powiedziałeś teraz, jest bardzo ważne, bo jest jakby ja muszę sobie uświadomić moją małość i muszę sobie uświadomić to, że to jest niewykonalne, a jednak jest realna potrzeba, żeby to było.
Mhm.
I ten moment takiego jakby zobaczenia po ludzku możliwości, no, że jakby jest chęć, ale nie ma możliwości i dopiero potem mogę stwierdzić, stwierdzić, że to jest cud. To, co się wydarzyło, nie?
Dokładnie. Dokładnie. Bo jakby, jakby, jakby cud wydarzył się od razu i ty byś nie miała takiego czasu, tej przestrzeni na no nawet ten twój powiedzmy gdzieś tam strach, tak.
Nazwanie, tak, nazwanie tego właśnie strachu, lęku, jakichś obaw, no.
No to, to byś nie, nie zauważyła tego cudu. Gdzieś on by mógł przemknąć ci przed oczami, no nie?
Tak. A po co jest ten cud?
Po co jest ten cud?
Dlatego, żeby zwiększyć wiarę.
No właśnie, tak. Tutaj też ewidentnie po to, po to to było, nie? Chociaż z drugiej strony no, no, no.
Nawet tutaj widzę, wiesz, w przypisach w Piśmie Świętym, że ten, ten cud jest po to, żeby uruchomić wiarę tych ludzi.
Hmm, no właśnie.
Bo oni potem mówią, że to jest ten prorok, nie?
A tam były przecież ogromne tłumy, no nie?
Tak, tak. Ten prawdziwie jest prorokiem, który ma przyjść na świat, nie?
I
Oni dopiero po tym cudzie to widzą, nie?
tak, tak. Ale też niesamowite jest to, co też myślę, że warto tutaj podkreślić, że zobacz, to jest też znowu bardzo fajnie pokazane w The Chosen, akurat ta scena rozmnożenia chleba, więc znowu się do tego gdzieś tam odniosę. Są te tłumy, to jest kupa ludzi, to tak jak teraz załóżmy, że no, ludzie spotykają się na jakichś stadionach, w innych miejscach, czy wspólnie się modlą i tak dalej.
Mhm.
I oni na coś czekają, oni na coś liczą. Jezus wtedy głosił Ewangelię, tak? Głosił naukę, mówił o Bogu i, i oni tam byli, oni tam siedzieli, oni tam na coś czekali, ale uwaga, on nie zapomina o podstawowych rzeczach.
Mhm. No.
O tym, że okej, karmicie się tutaj Słowem Bożym, słuchacie cudownych rzeczy, ale uwaga, wasze ciało też dokładnie, bo oni tam, nawet nie wiem, chyba to w tym fragmencie nie jest widoczne, ale oni tam prawdopodobnie siedzieli chyba nawet dwa dni czy ileś, no nie wiem, w każdym razie to, to naprawdę trochę trwało.
Ale wasze ciało jest zagrożone, nie? Nie wiem.
Wyobraźmy sobie tłumy ludzi, e, może jakieś dzieci, nie dzieci, no nieważne, ale no w każdym razie e, tłumy i jakoś trzeba ich nakarmić. No i Jezus tutaj podchodzi naprawdę do tego tak z sercem i tak bardzo prosto.
No.
Nie mówi, o tam Dajcie spokój, no przecież wy tutaj takich wielkich rzeczy słuchacie.
Tak, właśnie, kto by się przejmował?
Kto by się przejmował tym, że wy jesteście głodni? W ogóle jak można mówić o jedzeniu w takim miejscu? Boż!
Tak, tak. Królestwo niebieskie się przybliża, a wy myślicie o chlebie.
No nie? Tak, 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 no nie?
Halo. <laughs> No nie.
A tutaj on pokazuje taką normalność w tym wszystkim, taką normalność, o której my też zapominamy i takie standardy królewska, królestwa, o których też czasami zapominamy. Na przykład nawet jako osoby wierzące, katolicy, organizując czasami jakieś wydarzenia, mniejsze czy większe, też czasami w ogóle zapominamy o tym, że żeby to miało jakość.
Hmm. Tak. Żeby to miało jakąś jakość też i zadbać, zadbać o osoby, nie?
Tak, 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 tak. A zobacz, Jezus w tamtych czasach o tym wiedział i o tym pamiętał, no nie?
No.
Tak samo jak kazanie na górze. Dlaczego ono było na górze? Żeby go wszyscy dobrze słyszeli.
Mhm.
Nawet o takie rzeczy już akustyczne wtedy umiał zadbać, no nie?
Mhm.
Znowu, to też jest gdzieś obraz The Chosen, chociaż no to jest też biblijne, no bo to było kazanie na górze i prawdopodobnie właśnie ta góra też o to chodziło, żeby go było dobrze słychać um, na, w, tym, w tej dolinie, która, w której to się odbywało.
Mhm.
No ale no nieważne. W każdym razie on zwracał uwagę na jakość i zwracał uwagę na, na każdego człowieka i na jego potrzeby. I myślę, że to jest tutaj najważniejsze.
Hmm. No, tak.
Bo my też chcieliśmy jakoś tak trochę inaczej podejść do tego tematu.
Mamy tu muchę, no.
Tak, nawet chyba nie jedną.
Nawet dwie chyba.
<laughs> No właśnie. E, już się przestraszyła twojej ścierki i uciekła.
I właśnie przed chwilą przyszła do mnie.
<laughs> No, my chcieliśmy do tego tematu rozmnożenia chleba podejść tak trochę też inaczej, bo, bo wiecie, jak to czytacie, to rozumiecie, co się dzieje w tym słowie, tak?
Zauważyła, że jej nie mam. Mhm. To jest, to jest znane, znane.
Chleb zostaje rozmnożony, no Bóg jest naprawdę dobry i rozmnaża też nie tylko ten chleb w naszym życiu, ale i nasze talenty. To, co ty mówiłaś, że boimy się czegoś, boimy się wkroczyć w jakąś nową rzecz, a Pan daje nam moc, czyni cuda i, i to jest chyba gdzieś tam takie oczywiste, choć no może nie zawsze tak na to patrzymy, no nie?
Tak. Hmm. No w momencie, kiedy się już z tym spotykamy, że jest trudno i się zastanawiamy, czy to zrobi, czy to nie będzie jakieś wyjście z motyką na słońce. Ja na przykład mam już od, od stycznia myślę o nagraniu piosenek swoich. Mam piosenki uwielbieniowe, które zbieram się do tego i już miałam bardzo dużo kroków do tego, żeby je po prostu nagrać. Ale przeraża mnie właśnie mój rzekomy brak przygotowania do tego.
Hmm. Mhm.
Nie? Czyli żeby zebrać ludzi, żeby pomyśleć nad całym procesem, żeby to zaplanować, żeby to w końcu zrobić po prostu, um- umówić datę, z kim grać, czy sama, czy nie. No i to jest coś, co w tym momencie mnie jakoś przerasta i wiem, że Pan Bóg, Pan Bóg mnie do tego realnie powołuje
Mhm.
Ale moja głowa jest zbyt mała i moja wiara jest zbyt mała, żebym, żebym tak po prostu już, to, już, już bym to zrobiła, no.
No tak. A ty mówisz mu jak ten Filip, no jak to za, za te dwieście denarów?
Za dwieście denarów? Halo.
No jak to? Przecież to jest niemożliwe.
Tak, tak.
To jest niemożliwe, tam poddaje się, nie?
No właśnie, <laughs> tak.
No.
Teraz to już nie chcę.
<laughs>
Jak ten, jak ten pingwinek, nie? Teraz, teraz to już nie.
No, ale, ale o to chodzi, nie? O to chodzi, żeby w naszym takim codziennym życiu no, zwracać uwagę na takie rzeczy, żeby się po prostu za łatwo nie poddawać, bo, bo coś jest na przykład nierealne. Okej, no niektóre rzeczy mogą się wydawać nierealne. Też nie chodzi o to, żeby nie stąpać twardo po ziemi i sobie zakładać jakieś rzeczy z kosmosu i, i mówić tylko siadać, Bóg uczyni cud, ja nic nie muszę robić, ja czekam.
Mhm. Mhm. Tak, właśnie.
Nie? Tak siedzę i pachnę, no bo trochę tak to wygląda, nie?
Mhm. Tak, właśnie. <laughs>
Czasami. Więc tutaj trzeba znaleźć ten balans, no nie?
No.
Pomiędzy naszym zaangażowaniem, a pomiędzy tym, co też możemy oddać. Tak naprawdę no wszystko powinniśmy oddać w tym Bogu, ale też jednocześnie angażując się i dając coś z siebie.
Mhm. Tak, tak, to jest, to jest ważne, to jest ważne, no.
No. Ty jeszcze miałaś coś chyba do tego pierwszego czytania, bo ja ci tak od razu cię porwałem w tę Ewangelię swoimi pytaniami
Wiesz co? Yy, <laughs> od razu mi dałeś yy, quiz. <laughs>
<laughs> i ci dałem quiz.
Yy, wiesz co? Nie, chyba nie.
Nic jakiegoś tam konkretnego.
Nie.
Okej. Okay.
Zbyt podobne do Ewangelii, żeby coś z niego tak...
No, to, to jest bardzo powiązane.
Yy...
To drugie czytanie jest takie troszeczkę oderwane.
Mhm, mhm.
Ja z tego drugiego czytania, znaczy tam też te rzeczy, które, które tam czytamy, wydają się być takie gdzieś proste i oczywiste, bo znaczy niesamowite dla mnie jest to, że Paweł nazywa siebie więźniem w Panu. To jest, to już kilkakrotnie chyba o tym rozmawialiśmy, no nie?
Mhm.
To jest dla mnie samo to określenie, to jest Paweł, to jest cały Paweł, samo to określenie mnie, mnie po prostu gdzieś tam powala.
To jest Paweł. Mhm.
E,
Ja lubię to określenie znosząc siebie nawzajem w miłości. Nie wiem, czy on miał to na myśli.
tak,
Chyba, chyba tak, bo mówi tu o cichości, cierpliwości i pokorze, ale no, że to jest tak, że czasami po prostu patrzysz na kogoś i cię trochę denerwuje, ale decydujesz się, że y, jakby widzisz, że dobre będzie jakieś wycofanie swoich, y, swojej frustracji, nie?
dokładnie. I nawet o tym chciałem powiedzieć, bo w kontynuacji tego czytania, tam chyba w ósmym czy dziewiątym wersecie tego rozdziału listu do Efezjan są słowa o tym, dlatego powiedziano, gdy wstąpił na wysokości, wziął do niewoli jeńców.
No.
Nie, to nie to. Czy jednak wstąpił, nie znaczy również, że zstąpił do niższych części tej ziemi. Ten, który, Ten, który zstąpił, jest tym samym, który wstąpił ponad wszystkie nieba, aby wszystko napełnić. Tutaj jest mowa o, o Jezusie, który wstąpił, ale i zstąpił, no bo wstąpił do otchłani na przykład po, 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 po swojej śmierci, ale też w ogóle później wstąpił do nieba.
Mhm.
No wstępuje też do nas, wstąpił jako Bóg, Bóg człowiek i, i z nami tutaj przebywał na ziemi, ale bardzo fajny komentarz tutaj znalazłem i bardzo się odnosi do tego, o czym ty mówisz, bo wywyższenie Jezusa nie byłoby jednak możliwe bez wcześniejszego uniżenia. Może tu chodzić o tajemnicę wcielenia, która jest znakiem zstępowania Boga do człowieka. W tym uniżeniu Chrystusa możemy rozpoznać Jego pokorę, cichość i cierpliwość. I uwaga, chrześcijanin jest powołany do zstępowania z Chrystusem w miłości ku innym. Życie chrześcijańskie, niezależnie od pełnionych funkcji, polega na zstępowaniu z wyżyn własnego egoizmu do dolin dobroci i miłości.
Mhm.
Właśnie to chciałem przede wszystkim przeczytać, ale najpierw gdzieś tam <laughs> się zakręciłem w tych wszystkich rzeczach, ale to jest to, o czym ty mówisz, no nie?
Mhm. Mhm.
Że na tym też polega nasze życie, nie?
Okej, no.
Że musimy zstępować z tego swojego piedestału, który sobie czasami budujemy, tworzymy.
Tak. No ale to też na, wz- na wzór Chrystusa sługi, nie?
No tak, no, oczywiście.
No, no. Okej, czy my lądujemy?
Chyba tak. No, <laughs> najważniejsze rzeczy zostały poruszone, więc możemy lądować.
<laughs> Tak, właśnie. Dajcie znać w komentarzu, co was poruszyło tutaj i czy chcielibyście coś od siebie jeszcze dodać, nie?
Hmm.
Żeby to nie było tylko nasze gadanko.
Tak jest. Dokładnie, dokładnie. Dziękujemy Wam bardzo za Waszą obecność. Zapraszamy jeszcze raz na naszego Patronite'a, na Instagrama, na Facebooka. Jesteśmy w tych różnych miejscach.
I słyszymy się na tygodniu.
No i dokładnie.
Pa!
Pa.
Codziennie o osiemnastej znajdziesz tu Słowo Boże na kolejny dzień.
A w sobotę o dwudziestej komentarz na niedzielę. Pochodnia Podcast.
Pochodnia Podcast. Możemy się rozwijać dzięki waszemu wsparciu. Dziękujemy.
Dziękujemy. Szczegóły w opisie.